Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy dzień piąty. Patrzcie, jak w ogrodzie pusto. Jesień, panie, jesień. No dobra. A wiecie, co wam powiem? U nas był dzisiaj Ralph Demolka. To, co tu się wydarzyło, mamy to. Normalnie prawie jakby przeszło tornado. Blisko, blisko, coraz bliżej. Jutro posprzątać i będzie można brać się za akcję zryw. Aha, nie. Jeszcze trochę odbudować, żeby nie było za lekko. To była walka o ogień. Jak ja lubię spróchniałe deski na dachu. No ale tak pewnie bym się jeszcze z pięć lat za ten szauerek nie brał. A tak urzędasy z Unii mnie zmusili. O, fajnie, nie? A już jest część poukładane, posprzątane. Pozdejmowane, dobra, z tej hałdy. No dobra, to by było na tyle. Tego nowego pieca zaraz w ogóle widać nie będzie, gdzie on jest, nie? To pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka i subik. Do juterka.